Witajcie, zapraszam na <clears throat> drugi cover Code Lyoko po francusku. Jedziemy z koksem. A, piszcie też w komentarzach. Oczywiście znowu. Przepraszam, znowu mi internet wywaliło. Piszcie też w komentarzach, czy chcecie jakieś... Ogólnie piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał covery, własne piosenki po angielsku, polsku. Piszcie, ja nie gryzę. A teraz zapraszam do oglądania i zapraszam do subskrybowania kanału. Taruraru, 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 tururaru, raru, tururaru, raru, raru, tam, erurare, taruraru, raru, tururaru, raru, raru, tum, turararu, raru, raru, ta, tum, tan, tan, raru, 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 ruru, raru, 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 ruru, raru, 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 raru. This da munder virtueli differo Jaco secunder fenne nume ponvazon Za espoir enne tu me ponvane Umiam soba zumme no penizon momy me leżą mem hem de face umiam soba zumme no penizon uofer Amo sam dąży kod jako tu reprogrammer kod jako amo sam dąży kod jako tu reprogrammer kod jako amo sam dąży Mene melike zeleze danse munde il fondra un de l'entraide Benyananya Kamil selonzen vi Umiam soa zumeno benezon momy mleżom hem de face umiam soa zumeno benezon uofer Amo sam dąży kod jako tu reprogrammer kod jako amo sam dąży kod jako tu reprogrammer kod jako amo sam dąży o mome nere Maxime Unanas ne są mezu Umijam soła zumyno benezdą mamy leżą mdi fase umijam sowa zumyno benezdą uofer Amosandumia musowa zumyno benezdą mamy leżą mdi fasa umijam sowa zumyno benezdą uofer Amos danger. Zapraszam do subskrypcji kanału, <clears throat> do nabijania wyświetleń, nabijania godzin. Pisz, jak wam się podobało. Dzisiaj jeszcze zalicz premierę czegoś nowego, walnę premierę. I na pewno walnę swoją <clears throat> pioseneczkę. Piszcie też w komentarzu, czy wśród was jeszcze do dzisiaj się zachowało jakiś fan Code Lyoko. <clears throat> Oraz do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam wszystkich, a zwłaszcza wszystkich z wioski. Do zobaczenia. Cześć.